Hej maturzyści, dzisiaj powiem Wam, jak zarekrutować się na Politechnikę Częstochowską. Wejdź na stronę główną Politechniki Częstochowskiej, zakładkę Kandydat, Rekrutacja, Internetowa Rekrutacja Kandydatów. Następnie rozpocznij rejestrację od utworzenia konta w systemie I R K. Pamiętaj o zaznaczeniu zapoznania się z klauzulą informacyjną RODO. Po utworzeniu konta uzupełnij dane osobowe oraz wczytaj zdjęcie cyfrowe. Następnie przejdź do zakładki Wykształcenie.
Jeżeli jesteś tegorocznym maturzystą i nie masz jeszcze wyników matury, koniecznie zaznacz w systemie przedmioty, które zdawałeś.
Jeżeli posiadasz dyplom zawodowy technika lub dyplom potwierdzający kwalifikacje zawodowe, możesz uzupełnić te dane w tym miejscu. Przejdź do oferty i wybierz interesujący Cię kierunek studiów. Informacje dotyczące terminarzu oraz wymaganych dokumentów znajdziesz na stronie Politechniki Częstochowskiej w zakładce Kandydat, Rekrutacja, Terminarz oraz wymagane dokumenty. Do zobaczenia na Politechnice Częstochowskiej.